Nasz kolejny opuszczony szpital. Po niemiecki. Witajcie ponownie. Jesteśmy w szpitalu w Świdnicy. Mówimy po cichu.
Bo mamy towarzystwo. Słyszeliśmy, ktoś jest na pewno, no, na jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent ktoś jest jeszcze na obiekcie.
Prawdopodobnie. Będziemy próbowali się skradać tak, żeby nikt nas nie zauważył.
Działa.
Co za to kupisz?
Powiem ci w ten sposób. Kupiłbym moją godność, ale tak naprawdę według zasad. Tak jak zastałeś, tak to zostaw. To niech komuś innemu przyniesie szczęście.
Dokładnie.
Dobra, ale jakby to była stówa, to bym wziął.
Zasady urbexu. Nic nie niszczymy, nic nie zabieramy.
Tak wygląda. Ciekawe, czy takie, nie wiem, co to są studzienki włazy, czy takie coś można by podnieść i zobaczyć, co jest tam dalej.
Myślę, że można.
Jaki dziwny dźwięk wydawało, jakby się miało zabawić. Ale nie, płytko, tam jest jakieś okablowanie tylko i chyba parę rurek. Czyli po prostu pod podłogą prawdopodobnie płynie woda, e, studzienki kanalizacyjne, tego typu rzeczy. Strefa czysta. O kurde. Okej, kolejna toaleta. Wejdę do strefy czystej. Izba przyjęć ginekologiczno-położnicza. Tylko nie zużyj całej baterii na wiesz, w piwnicy.
Właśnie. Odkryliśmy nowe pomieszczenie w piwnicy. To już widzimy, że jest zalane wodą. To się rozejrzymy.
Obawiam się, że dalej nie pójdziemy. Wygląda trochę jak magazyn jakichś leków, czegoś takiego, dlatego jest okatowanie. Nie, wszelkiego rodzaju pewnie morfiny, czy jakieś takie, jak to mówią babcie, poważne leki tu były trzymane. Echo też nie jest jakieś szczególnie duże, więc to się raczej nie ciągnie. Nie, to są tylko dwa takie pomieszczenia niewielkie. Jednak krata jest.
Okej. Ktoś tu z nami jest.
Abyśmy tylko w głowę nie wpadli. Szyb windy, spokojnie. Szyb windy i on jest nad nami.
Cały, cały czas ukrywamy się przed kim, kimś na górze.
Znaczy ukrywamy, próbujemy się po prostu rozminąć i tyle. Jakie kurwa blisko.
Tak, te drzwi się nie da otworzyć, bo jest zagruzowany. W sumie ciężko stwierdzić, jakie to może być pomieszczenie za takimi żelaznymi drzwiami. Wszędzie jest gruz. Jeżeli kiedykolwiek widzieliście napis uwaga, grozi zawaleniem, no to właśnie to jest obraz takiego miejsca. Przynajmniej jeżeli chodzi o piwnicę. Pamiętasz w tym psychiatryku te takie dziwne tunele?
Mamy tunel.
I ta część na pewno prowadzi do tamtego pomieszczenia za żelaznymi drzwiami. A w sumie, a w sumie tam zerknę. Jeżeli zginę, to opiekujesz się moim pająkiem.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, żebyś tam wchodził. Ktoś tam może być.
Pewnie, że tam może być, na tym polega cała zabawa.
Ale nie, nie. Za nami mam na myśli.
Za nami? Tutaj jest kałuża. Tutaj prowadzi na pewno ten tunel. To jest wyjście od niego.
To będzie to.
Mhm. Ale co tutaj było, kurczę, nie znam się aż tak na tych. Na architekturze. Okej. To na pewno są silniki i coś one robiły. Prawdopodobnie to była cała wentylacja szpitala.
Chyba kapie sufitu.
Rozruch jakiś. Mhm. Pordzewiałe wszystko. I się nie kręci. Rozdzielna plac, rozdzielnia pracy. Wentylator, tak.
Prawdopodobnie osobami w szpitalu są jakieś dzieci.
Gadają w nie po, po niepolsku, więc cholera wie co. Gadają po niepolsku.
Zobaczymy, co się wydarzy wkrótce. Tymczasem idziemy na piętro pierwsze, które jest całe zamurowane.
Gdzie się paliło. Chociaż pytanie, czy ten pożar był jakoś związany z zamknięciem szpitala, czy po prostu już po zamknięciu ktoś tutaj coś rozpalił.
A ogólnie powinniśmy zacząć od tego, że nazistowskie Niemcy, Trzecia Rzesza, przeznaczyła ten szpital do selekcjonowania kobiet i mężczyzn do stworzenia jak najczystszej rasy aryjskiej. Jest to straszne, w ogóle nie do wyobrażenia, żeby zmuszać kobiety i mężczyzn do rozpładniania tylko w celu, w celu potencjalnie wyczyszczenia genów. Tak, widziałem.
Kolejne zdjęcie możesz zrobić.
Musimy być cicho, bo nie znamy zamiarów tej ekipy. A oni są gdzieś mniej więcej koło nas.
Było tak, że oni byli zmuszani do reprodukcji, ponieważ propaganda nazistowskich Niemiec była tak dobrze zbudowana, że oni wierzyli w to, co robią i że to, co robią, uczyni trzecią Rzeszę silniejszą. Więc oni przymuszani, jak faceci lubili za bardzo, oni to może niektórzy, dla niektórych to było coś jako forma po prostu pracy, a dla niektórych to było po prostu wyniesienie trzeciej Rzeszy ponad inne narody. Przecież Deutschland, Deutschland über alles.
Tak zwana tysiącletnia Rzesza.
Hmm. Okej, bezdomni urzędują.
Mimo że jest tutaj pełno tych różnych śmieci na podłodze, to jest to miejsce, w którym czuję się zdecydowanie najlepiej na tę chwilę. <laughs>
Bo coś ludzkiego. To tak jakbyś był w jakiejś obcej planecie i znalazł nagle, nie wiem, program telewizyjny.
Nic nie nagrałem z tego.
No jeżeli ktoś miał jeszcze wątpliwości, że tutaj mieszkają bezdomni, to śmiało można je już rozwiać.
I mamy klatkę schodową.
To są chyba te schody, które widzieliśmy na dole piwnicy. Hmm. Na te dwie sale bym się w ten, bym wszedł. Ognisko ktoś robił. Tu chyba był jakiś rząd toalet, bo kurczę, są jakieś spółki, chociaż nie, nie ma odpływów, żeby nic.
Nie.
Żadne? Nie.
Tu było wcześniej okno, potem było zagipsowane.
Trochę jak stołówka w takim razie wygląda. Wydawanie posiłku.
Głosy na razie ucichły. Od kilku minut nikogo nie słychać. Po tym jak Trzecia Rzesza przestała sprawować pieczę nad tym szpitalem, głównie zajmowano się tutaj noworodkami. Właśnie teraz się zastanawiamy, w którym miejscu są te zawalone sufity, które były w piwnicy, bo dokładnie teraz jesteśmy nad tym miejscem, a nie natrafiliśmy na, na żadną zerwaną podłogę. Podobają mi się te drzwi. I tam też takie fajne okienko. Kształtne. A to jest dzieło sztuki.
Ej, to jest jak barykada z Fallouta. Albo z jakiejś gry o zombie, albo serialu.
No cóż.
No ktoś miał wyobraźnię.
Mam nadzieję teraz, kiedy już wyszliśmy z ciemności i nie słyszymy żadnych tajemniczych głosów, będziemy trochę bardziej aktywni. Chcielibyśmy przedstawić wam jakąś głębszą historię tego miejsca, ale nie za wiele mogliśmy w internecie znaleźć.
No, najważniejszym aspektem jest to o trzeciej Rzeszy.
Gipsownia. Żeby było śmiesznie, gipsownia, a do góry nogami, zanim to przeczytałem, to G wyglądało jak C. Dodajcie dwa do dwóch. Ładnie to wszystko wygląda, powiem ci. Tak na szpital, kurczę, tak ładnie wyłożone.
Pytanie, ile tu jeszcze zostało po Niemcach, a ile było dobudowane później.
A, w sumie swoją drogą. O, trochę szkoda, że nie zrobiliśmy więcej zdjęć, żeby było lepsze światło. O właśnie.
I mamy windę.
Zwróćcie uwagę, że jest zamykana na kratki najpierw.
Bobowita, pamiętasz?
O mój Boże, przecież za dzieciaka to się piło czy jadło. Ta firma chyba dalej istnieje, mi się wydaje. Nie mam dzieci, więc się tym nie interesowałem.
Też ci nie pomogę.
I to jest chyba ten syp na tą brudną bieliznę i pościel, nie jestem pewien. Ale prowadzi na chyba sam dół. Do piwnic. Żebyś tego telefon nie spadł. Okej, czyli poddasze też było po prostu wykorzystywane jako normalne sale, tudzież magazynki.
Czy tu mamy schody na górę?
Tak, mamy schody na górę. Tyle, że ta góra jest cała spalona i mamy na nim napis przyklejony na kartce toaleta X D. D D. Wszystko jest spalone.
Ale tutaj.
Nie wiem, czy ja bym chciał to. Znaczy chciałbym, będę chciał. A, tam, dobra.
Mamy regał.
A, część na poddasze po prostu i mini magazyny. Okej. Czyli no, jak największe zagospodarowanie przestrzeni. Jak najbardziej wygodnie.
Okej. Nie mam pojęcia, co to tu mogło być.
Jakiś odpływ jest.
Mhm.
I rury.
Jakiś brodzik dla dzieci? Nie wiem.
A widziałeś tą kratę wcześniej?
E, tą chatę, czyli jaką?
Tam.
A, kratę! E, nie, dopiero właśnie jak wychodziliśmy, zwróciłem na nią uwagę. Bo jakbyśmy szli od tej strony, to po prostu pod kątem mi nie było zbyt dobrze widoczne.
Uważaj.
No, ciekawe. Potwierdzenie odbioru zestawu Skarb Malucha. O, to ciekawe. Najwcześniejsza data, jaka tutaj pada, to dziennik ustaw z dziewięćdziesiątego siódmego.
Tu jeszcze się zachowała w nagannym stanie, ale jednak skrzynka. Chodź tutaj, patrz.
Idę tam, patrzę.
Patrz. Mamy gazetę.
O, jakieś gazety. Przebite wejście znowu na jakiś teren na poddaszu. A, tam jest normalnie dojście.
Trzy nowe kolory Nestle.
W Świdnicy z dnia. O. No już dwadzieścia lat minęło. pierwszego sierpnia dwa tysiące pierwszy rok. Chociaż tutaj drewno jest w dobrym stanie, tu nie było nigdzie pożaru.
Taka drewniana okiennica.
Ty, faktycznie. Ale pachnie drewnem takim właśnie. Dach jest zawalony. Ładnie tu.
Tu jest przejście? Nie.
Ciężko mi stwierdzić, to nie, nie ma.
Nie ma.
Okej, delikatnie. O cholera, wie co pod tym linoleum jest.
Pudełko, na którym jest napisane radosne grzybki. No tak to śmieci. Jakieś sprzęty stare budowlane, tu to chyba na szczury czy na coś dziwnego.
Powiem, powiem Ci tak, że myślę, że my mamy taką zajawkę, że my tych grzybków nie potrzebujemy. <laughs>
No i to by było chyba na tyle.
Tak oto doszliśmy do końca naszej eksploracji.
Można powiedzieć kaplica.
Jeżeli chodzi o urbex, to miejsce na pewno godne polecenia. Jest ciekawe. Po początkowych, lekkich obawach, późniejsze piętra były już całkowicie na spokojnie. Robi wrażenie i szkoda, że nie było z nami naszego kumpla.
Hmm.
Tymczasem kończymy odcinek i do zobaczenia następnym razem. Cześć.
Zwiedzajcie z głową.